Jest godzina siódma. Nie wiem, czy słychać bicie dzwonów. Jeszcze mikrofonu nawet nie podpiąłem. Tutaj widzicie, jaką mam mieć pogodę za chwilę. Stoję w takim miejscu. Tam daleko jest moje prawdziwkowe pole. Znowu idę je katować. No. Godzina siódma. Jeszcze szarawo. No, zanim dojdę, myślę, że się trochę rozjaśni. Nie chcę tego powiedzieć, ale tego słowa, którego mam nie mówić. <laughs> Oby nie padało. Ominęłem to słowo. Może dzisiaj przejdę jeszcze na, na drugą stronę, tam zobaczymy, jak to będzie z czasem. Na żywo ma trochę inne kolory, ale tutaj na ekraniku też ładnie wygląda. Jeszcze parę sekund i będę przy wejściu do mojego prawdziwkowego pola. Jestem przy moich dwóch drzewach, przy moich drzwiach do, do lasu. No, także wchodzimy. Dzisiaj bez mikrofonu, bo albo nie wiem, albo zgubiłem, albo go zostawiłem. Nie pamiętam, co się z nim stało. Dobra, wbijamy się na prawdziwkowe pole. Później trochę tam w górkę, zobaczymy, co się będzie działo. Jakby, jak, jakby coś się nie działo, to zmieniamy las. Już jesteśmy na środku mojego prawdziwkowego pola. No i niestety prawdziwków nie ma. Nawiasem mówiąc, ja jestem Andrzej, a mój kanał to AKEY It's My Life. Zostawcie lajka jakiegoś, zostawcie suba, fajnie jak cyferki rosną, kanał się rozrasta, jest super. Dajcie jakiś komentarz, żeby ten film się rozszedł. I oby był z grzybami. I, idę ich szukać. No i tak jak mówiłem, na prawdziwkowym polu grzybów nie ma i nie będzie. Yy, chyba jestem ostatni raz w tym lesie. Dam sobie spokój na jakiś czas, ale tu widzę chyba, jak on się nazywa, yy, ceglastopory. Chyba, zaraz zobaczymy. Już go przechwycimy. Ciepło jest, pajączków znowu masakrycznie.
No, ceklastopory. Ale zeżarty. Z braku laku i kit dobry. Zobaczę, czy zdrowy. Jak będzie zdrowy, to wezmę. Jak nie, to nie. Idę już lekko poirytowany, że tak powiem. Naprawdę odpuszczę sobie ten las na najbliższe parę lat. Szedłem zobaczyć tutaj tego. No wiadomo, co to jest. Ja obejdę te krzaki naokoło. No coś tu jest. Zobaczmy razem, co to jest. O, gruba noga. No <laughs> jest! Pięknie! Pięknie. No dobra, teraz już wiem, gdzie szukać. No, chodzę tutaj i szukam następnego. Tam iść do, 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 do tamtego lasu. Szedłem stąd. Tutaj tędy. I tam, i tam miałem iść. Ale mówię, a wejdę zobaczyć tutaj przy skraju tego lasu z tym młodzikiem. No i idę. Idę i widzę. Są dwa. Jeszcze nie wiem, co to jest. W sensie, czy coś to zdrowe, czy raczej nie. O, szczeliło aż. Wyciągnąłem trochę. Dobra. Tak to musi zostać. No a co? Spleśniałe. Zobaczmy drugiego. Ta sama sytuacja. Zostają. Trudno, ktoś nie chciał. Ja też nie będę miał. Ale no idę połazić tutaj. Może, o, jak widzicie? Jest, może świeży. O, jeszcze jagoda jest. No ten jest świeży. Piękny. Podgrzybeczek, tak jest. Ten jest dobry. Nawet przez ślimory mało zaatakowany. No, to tutaj się pokręcę przy tych malutkich choineczkach. Czyżby tutaj coś było? A ja, proszę, no w końcu może coś się zaczęło. No. Proszę, jakie bliźniaczki, piękne. No nie, no tutaj chodzę. Chodzę tutaj. Na pewno tutaj są grzyby.
Proszę, to są, to jest, są dwa rodzaje podgrzybków. O ile dobrze mówię, jeżeli źle mówię, to poproszę o poprawienie mnie w komentarzach. To jest ten brunat... Dobra, ten na dole, te bliźniaczki, co jest brązowym, a ten to jest zwykły podgrzybek. Yy, mówię, jak ktoś, ktoś wie lepiej albo się zna na tych nazwach, bo dla mnie podgrzybek to podgrzybek, prawdziwek to prawdziwek, kozak to kozak i takie tam. A no dla znawców nazwy są pełne. Dobra, na razie tutaj zostawiam. No w koszyku jest ten... O, łamała się nóżka. O, jak mi przykro. No cóż, trudno. Jeden ten ceglastopory, jeden, jeden podgrzybek i tutaj mamy te dwa zdrowe. Idę tutaj pochodzić sobie. A zobaczmy na żywo, może coś tutaj znajdziemy razem. No jak tak nie, po takim długim niebyciu, znaczy w sensie, że nie ma grzybów. No i jak się znajdzie tak, o, jeszcze takie, takie parki, takie fajne miejsce, to człowiek mówi aż lepiej na duszy. No coś, coś widzę. O, proszę. To, czy to będzie kozak czerwony? Jeszcze nie wiem. O, zobaczmy. Razem. Nie, podgrzybeczek. Już, już tutaj chwilę był, ale tam widzę chyba drugiego. O, się świecą. A to co to jest? Myślałem, że to bagniaczki, ale to nie. O, tam widzę nas. No, ja trafiłem miejsce fajne. Widzicie go? Jest. No i dobra. Kręcę się. No to na żywo wam znalazłem przy was trzy. No też zdrowiutki. No. Idziemy po tamte. O, tam jeszcze jest. Wiecie co? Chyba wam pokażę, jak już to zbiorę. Będę stawiał koło koszyka, kładł koło koszyka, koło koszyka. Jak tutaj zbiorę, przestanę tutaj chodzić, no to się włączę. Tutaj znalazłem takiego sitaczka. Sitak, siniak, bagniak, zwał jak zwał. No i no nie mogę wam tego nie nagrać. Patrzcie jak sterczy. To będzie kozak na pewno. A ja. Śliczny, co? No ale trafiłem jakieś miejsce fajne. No bo co, lecimy dalej. Wyciągam go, może pokażę. Żeby nie było. Długa noga to musi być kozaczek, a jaka. Dobra. Piękny kozaczek.
No. Dobra, to idę dalej. Może coś tu jeszcze będzie. Gdzieś tam mam koszyk. Chyba go widzę. No dobra, zaraz tutaj chyba zrobię jeszcze rundkę w tamtą stronę i z, i z powrotem. Ale już z koszykiem, bo co chwilę muszę do niego chodzić. Zaraz wam pokażę, ile tam jest. Ale jeszcze tu pochodzę. Z tego jednego miejsca. A spróbuję jakoś ustawić telefon na statywie i pokażę wam, jak to wygląda w sensie ich zdrowotności. Tak jak mówiłem, te dwa w tym koszyku i tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery, w sumie pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć już jest. Jest! Fajnie! Po godzinie czasu. To nie jest fajnie. Dobra, ustawiam teraz tutaj kamerkę na tym statywie. Kamerkę, telefon. Na kamerkę to zbieram. Dobra, ten, ustawiam i zobaczymy, jak one wyglądają. Dobra, nie wiem, jak mnie teraz będzie słychać, bo jestem kawałek od telefonu zdrowy. Tutaj coś się dzieje. Nie wiem, czy ja to dobrze pokazuję. Zobaczmy. To był chyba ślimok. Myślę, że będzie zdrowy. Zdrowy. Niepotrzebnie go rozciąłem. No dobra. Tu mamy takiego fajnego bulwiastego. Noga, noga twarda. Sorry, no jak ucieka, bo, bo nie widzę, co nagrywam, bo telefon stoi przede mną. No, dobry jest. Do sosu jak znalazł. O, następny. Tutaj trochę przez ślimory zżarty. Dobra, damy sobie spokój z tą nóżką. Zobaczmy. Zdrowy. Następny. Ten musi być zdrowy. A nawet, nawet go nie sprawdzam dalej. Tych bliźniaczków to aż szkoda mi kroić. No ale zobaczmy, co tu będzie. Wszystko jest gitara. Dobra. Następny. Zdrowy. Ten może być... No nie no, zdrowy. Tutaj mamy tego pięknego. Też będzie zdrowy. I kozaczek. Mm, kozaczek. I zdrowiutki.
No i dobra. Tutaj mam te dwa podpleśniałe, zostają. Niech się grzybnia rozchodzi. Idziemy szukać dalej. Tutaj zczyściłem te grzyby. Tam szedłem wcześniej, tam pokazywałem wam, że znalazłem. Mówię, pójdę jeszcze sobie tam. Ale coś mnie tknęło. Patrzcie, co jeszcze znalazłem. Czekajcie, bo teraz nie wiem, czy go znajdę. To jest tak maleństwo. O, jest. Widzicie go? Maleństwo. Jest. Myślał, że się przede mną schowa, a ja go znalazłem. Dobra, szukamy dalej. No to nie warto tu się pokręcić jeszcze raz. No widzicie, jak to jest? Nie ma, yy, nie można wszystkich grzybów wyzbierać. Po prostu. Można iść za kimś i też zbierać. Nie ma takiego czegoś, że o, bo dużo ludzi w lesie, wszystko wyzbierają. Można za kimś iść, za sobą idę i zbieram jeszcze raz. Dobra. Wyrwiemy go. Potem maleństwo. Zrobiłem dwa kroki w tą stronę. Obracam się, patrzę i wołam je. Jestem tutaj. Jestem tutaj. Przechodziłem obok niego. No widzicie, jak to jest. O, i o, mało tego. Jestem tutaj. Jestem tutaj. Jest drugi. <laughs> Pięknie, pięknie. Tak, takie grzybobranie ja lubię. O, no więc trzeba pochodzić jeszcze po sobie, popoprawiać. Nieraz tak bywa, że się ominie. No. A już się uspokoi człowiek, jak już wejdzie w ten rytm, to później już je znajduje. No jest gitara. Chyba będzie rekordzista, jeżeli chodzi o wielkość. Coś mi się wydaje. Bo jest taki niemały. O, tam jest jeszcze jeden. Dobra, koszyk stawiamy tutaj. Ciekawy jestem, czy będą zdrowe. Coś czuję, że to marne szanse, ale dobra, jednego zrobimy na żywo. Tak jak się spodziewałem. Chociaż spleśniały nie jest. Trochę obżarty przez ślimaki. Oj. Będzie tragedia. Dobra. No w sumie sama noga, no ale cóż, dobra, nie, nie. Zostaje tutaj. Zostań i, i roznoś grzybnia. Zobaczymy tego drugiego. No ten drugi, o, to, no, ten będzie zdrowy. Wyłaź. Tak.
No, zdrowiutki. Elegancko. Dobra, szukamy. Następny kozaczek wyrósł przede mną. Stawiam koszyk. Może będzie gdzieś w okolicy jeszcze jeden. No, taki lasek sosnowy. Dębowy trzeba sobie odpuścić. Nic z nich nie ma. Miało być pięknie prawdziwków, a co? Nie ma nic. Powiem wam, szedłem przez ten dębowy las. No i normalnie jeszcze chwilę i bym się wściekł i bym poszedł do domu. Bo spacer spacerem, okej, lubię spacerować sobie po lesie. No ale te grzyby jak są, no to jest jakiś taki bonusik tego spaceru i coś chce się spacerować. Po tym lesie się nie myśli o zmęczeniu i w ogóle. A jak tych grzybów nie ma, no to człowiek się denerwuje. No i już któryś raz z rzędu wchodzę na te moje prawdziwkowe pole i tam nie ma nic, więc mówię, odpuszczam już ten las. Na przyszłe grzybobrania już na pewno tutaj się nie pojawię długo, długo. Trzeba jechać dalej na jakieś pewne grzyby. Typu lokalizacja tam Chocianów, Rokitki, tamte, tamte rejony. Wierzbowa, Studzianki, to pociągiem. Najlepiej by było sobie skoczyć. No. No na razie teraz już nie ma czasu. W tamtym roku jakoś tak miałem szczęście do tych grzybów, że co wchodziłem do lasu, to były grzyby. No w tym roku trochę mniej. Ale też są, nie narzekam, nie narzekam. Komu się nie podoba, że jest mało, bo pełne kosze zbierają. Z jednej strony fajnie, no bo fajnie jest te, te kosze zbierać, ale z drugiej strony trzeba go nosić. To jest jedna rzecz, później trzeba to zrobić, to jest druga rzecz. No ja lubię zbierać. Jeść lubię, ale jak, jak, jak ich nie będzie, to obędę się bez tych grzybów. Fajnie by było, jakby były, ale jak nie ma, to, to nie ma, to trudno. Dobra, obszedłem tutaj z wami naokoło. Nic tu nie znalazłem. Tam mamy koszyk. Teraz będziemy się kierować w tamtą stronę. I nie wiem, trzeba szukać jakiegoś sosnowego lasu. Topory. Wygląda jakby jakiś zwierzak go ugryzł albo coś. Ciągnijmy go. Zobaczmy. To... Nie, to nie jest cykl topory. Czy to jest, to jest zajączek? No. Także idzie do koszyka zajączek, a czy maślak? Nie, zajączek, zajączek. Zajączek, musi to być zajączek. Zobaczmy, czy zdrowy.
Wydawałoby się, że tak. No. Dobra. I do koszyka. Jestem w takim lesie i wchodząc do niego gdzieś tam na skraju znalazłem spleśniałego podgrzybka, takiego większego. No i teraz znalazłem trzy. Nie nakręcałem tego, bo, no bo nie, no z czego jeden był bardzo robaczywy. No coś się przebija, to jakaś blaszka chyba. Nie. Co to jest? No. Przebijał się maślaczek. Ale zobaczymy, co z niego jest. Widzicie, stałem koło niego. No, to ten lasek tutaj ma potencjał. Trzeba pochodzić. Więc z daleka widać, jakby coś było ciekawego. Zobaczymy. Podchodzę z wami. No i lipa. No, dla pewności, żeby nie było. Blaszka. Kurde blaszka. No. Rozglądamy się naokoło. Jak już się schyliłem, nic nie widzę. Idziemy dalej. Wiatrzysko się zerwało. Nie wiadomo czemu, ciepłe powietrze, tam jest słoneczko. A tego wariata bym tutaj ominął. Taki ładny. Taki ładny podgrzybeczek. Proszę bardzo, jakiś zdrowiutki. Trzeba się tutaj rozglądać, może coś jeszcze będzie. Grzybów aż tyle. Albo tylko tyle, <laughs> jak to zwał, jak zwał. Yy, wiecie co? Powiem wam tak. Spotkałem przed chwileczką gościa. Z Chojnowa przyjechał. Mówi, że w tamtych lasach więcej grzybiarzy niż grzybów. A tu jest odwrotnie, co prawda. Znaczy nie, w sumie też tak jest. Dwóch grzybiarzy, zero grzybów <laughs> i w ogóle, nie? Znaczy no tylko tyle tych grzybów, ile tutaj widać. Mia- miałem plan, że jak nie pyknie tutaj, to pojadę sobie właśnie tam w stronę właśnie Chocianowa, Chojnowa, tamten rejon. No ale tu gość mówi, że tam nie ma sensu jechać, bo tam tyle ludzi jest. Chociaż wiem, że no, nie wyzbiera się wszystkich grzybów, ale nie ma gdzie stanąć. Tyle samo samochodów na parkingach. Tak gościu mi powiedział. I ja sobie zdaję z tego sprawę, bo tam są grzyby. I bym pojechał i bym nazbierał. Na pewno bym miał dużo więcej niż tu. Na razie sobie już odpuszczę chyba te grzyby, bo no, <laughs> no, odechciewa się, odechciewa się. Spacer fajny. Raz, że tak, denerwujące jest to, że tych grzybów nie ma. I te pieniające pajączki, żeby nie powiedzieć inaczej, te latające, to przecież normalnie masakra. Już, już myślałem, że wyjdę z siebie, stanę obok.
A jeszcze pochodzę po lesie, jakby coś się znalazło, jeszcze się włączę. Póki co, no lipa, no dwie godzinki spacerku. Tam zaraz wam pokażę, jakie kilometry o tej porze i zobaczymy, jak to będzie na koniec, bo tu jeszcze mam parę chwil. No i znowu mnie zaatakowały te pająki. Jeszcze parę chwil do auta. Także jak coś znajdę, to się widzimy przy tym czymś, a jak nie, no to widzimy się przy samochodzie. Coś tam jeszcze powiem. Aha, takie typu tam te inne rzeczy, dobra. Jestem przy jakiejś drodze, nawet nie wiem jakiej. No, dobra, sprawdzam, sprawdzam gdzie jestem. I lecę dalej. Przed chwilą spotkałem tutaj miejscowego. Ciekawe, o ile to będzie prawda. Powiedział mi, no i mamy młodnik. Kończy się młodnik. Po lewej stronie kozaki. Po prawej stronie mają być prawdziwki. Mieszka tu. Wie co mówi. Zobaczymy. Słychać, bo wieje trochę. Nie wiem, no osłaniam się od wiatru, ale chcę wam pokazać coś. Myślałem, że gościu mnie oszukał po prostu. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co. Ale się okazuje, że miał rację. Aż się, mi się zaczęło chodzić tutaj, bo już powątpiewałem, już wam pokazuję. Mówił o czerwonych kozakach. I proszę ja was. Sterczą. Jeden, drugi. Tutaj już jeden opadł. Ale to nie o kozaki chodziło. Chodziło o prawdziwki. Bo też mówił o prawdziwkach. No i co teraz tu robić? Zobaczymy. Tu wpadły dwa, a tu jest już trzeci. No to co? Gościu nie ściemniał, mówił o czerwonych kozakach. Nie wiem jak mnie słychać, bo wieje wiatr. A nie mam mikrofonu. Co jeszcze się wrócę w takim razie. Bo miałem zamiar tędy tam wyjść. No dobra, połażę. Przecież co, mam to. No i sporo już przeszedłem od tych kozaczków czerwonych. Są tutaj. I jest taki jegomość. Zobaczmy, co to jest. Dobra. Na pewno będzie padaka. Pełno tych pajączków. Dobra, szukam dalej. Pociąłem, bo rybaczywy. A tutaj obok taki drugi. Mam nadzieję, że ten będzie zdrowy. No, zdrowy. Na pewno będzie zdrowy. Zobaczmy. Na żywo. No. No to przynajmniej tyle się trafiło. Kozaczki są trzy. Pochodzę tutaj po tym lesie. A wy zostawcie co trzeba. Typu komentarz. Kozak czerwony na przykład. Kciuk w górę. Byłoby super. No i jak nie subskrybujesz, to subskrybuj. Cyferki rosną, jest fajnie, kanał się rozwija. Lecimy. Wszedłem, jest następny.
I zobacz, ale padaka będzie. No chociaż nie. Tak kiepsko się trzymał. Muszę wyciągnąć scyzoryk. No, scyzoryk już jest, nie ma. O, jednak padaka. Oj, oj. Oj, oj. Oj, jak mi przykro. Tak ładnie wyglądał. Ale tam widzę następnego, widzicie go? Jest. Dobra, idę po niego. Zbliżam się już do samochodu. Wszystko wieje. Przeszedłem parę kilometrów. Tutaj macie gdzieś mapkę. Ile kilosów przeszedłem. No i co? Grzybków tyle. Tam na tym miejscu, gdzie powiedział, to znalazłem trzy te czerwone kozaczki, maślaczka i parę podgrzybków. To byłoby wszystko. No cóż, później spotkałem jeszcze raz tego gościa. No i spotkałem tego gościa jeszcze raz. Musiałem wejść do samochodu, bo przecież wieje, masakrycznie słyszeliście ten wiatr. Nie mam mikrofonu, sorry za, za efekty dodatkowe. No przykro mu było, bo te prawdziwki były, ale trzy tygodnie temu. No, także ten, także o. Znalazłem tam jeszcze maślaczka, tam jakieś podgrzybki, chyba dwa czy trzy. Zresztą macie to tam wszędzie, bo to całe, w całym filmie to wszystko będzie. No i co? Oglądałeś to, zostaw co trzeba, te lajki, suby i tak dalej. Pozdrawiam, cześć.